drugiego marca o godzinie dwudziestej drugiej dziesięć w Inowłodzu mężczyzna wpadł do rzeki. Jak wynikało z ustaleń, sześćdziesięcio-, pięćdziesięcio- i czterdziestodziewięcioletni mieszkańcy Tomaszowa łowili ryby. Nagle sześćdziesięciolatek poślizgnął się i wpadł do wody. Zaczął się topić. Koledzy próbowali go wyciągnąć, jednak nie byli w stanie udzielić mu fachowej pomocy. Na miejsce została wezwana straż pożarna, pogotowie. Pokrzywdzony został przetransportowany do szpitala, gdzie udzielono mu pomocy medycznej. Trójka wędkarzy znajdowała się w stanie nietrzeźwości. Sprawę prowadzą policjanci z Czerniewic. W ostatnim czasie w Tomaszowie odnotowaliśmy zwiększoną liczb-, zwiększoną liczbę włamań i kradzieży. Kryminalni, dokonując analizy tych spraw, ustalili, iż większość była dokonywana w mieszkaniach, gdzie domownicy nie zamykali na zamek drzwi wejściowych. Podczas weryfikowania osób, które mogły mieć związek z kradzieżami, przewijały się szesnasto- i siedemnastoletnie mieszkanki Tomaszowa, które są doskonale z tego typu kradzieży, między innymi kiedy rok temu okradły fryzjerkę czy wchodziły do sklepów i jedna zagadywała ekspedientkę, a druga dokonywała kradzieży. Nieletnie czwartego marca zostały zauważone przez kryminalnych na ulicy Mazowieckiej. Jak się okazało, szesnastolatka była poszukiwana, natomiast towarzysząca jej starsza koleżanka była również doskonale str-, znana stróżom prawa. W trakcie przeszukania u siedemnastolatki policjanci ujawnili karty bankomatowe skradzione właśnie w ostatnim czasie. W mieszkaniu dziewczyny przebywał dwudziestolatek, który był poszukiwany przez policję. Nieletnie zostały przesłuchane w charakterze sprawców czynów karalnych. Od lutego okradły kilka mieszkań na Niebrowie, za każdym razem działały w podobny sposób. Sprawdzały, czy drzwi są otwarte, wchodziły, jedna wchodziła do mieszkania, kradła torebkę i przedmioty wartościowe, które były przy drzwiach. Natomiast druga pilnowała, żeby drzwi się nie zamknęły. Wygląd młodych złodziejek usypiał czujność. Są to młode dziewczynki drobne, które mijane na klatce schodowej czy w innych miejscach typu przedszkole czy sklep nie wzbudzały nieufności. Dzieci kradły wszędzie tam, gdzie dorośli nie wykazywali czujności. O dalszym losie nieletnich zdecyduje sąd rodzinny. siódmego marca o godzinie dziesiątej dziesięć dyżurny policji otrzymał informację, iż na ulicy Tkackiej na podwórku w okolicy rynku leży mężczyzna z widocznymi obrażeniami ciała. Pokrzywdzony został przewieziony do szpitala. Policjanci ustalili jego dane osobowe. Jak się okazało, był to pięćdziesięciosiedmioletni mieszkaniec Tomaszowa. Rozległe obrażenia głowy i ciała wskazywały, że prawdopodobnie został pobity. Pomimo udzielonej pomocy medycznej nie udało się go uratować. Zmarł dziewiątego marca w tomaszowskim szpitalu. Policjanci ustalają, jak wyglądały ostatnie chwile jego życia i kto mógł przyczynić się do jego śmierci. Apelujemy do wszystkich osób, które posiadają wiedzę na temat tego zdarzenia, o kontakt z tomaszowską policją. Przypominam numer telefonu zero czterdzieści cztery siedemset dwadzieścia sześć dziesięć zero zero lub dziewięć dziewięć siedem. Nawet najdrobniejszy sygnał może być kluczowym w wyjaśnieniu tej śmierci.
siódmego marca o godzinie szesnastej na ulicy Gabrysiewicza patrol Straży Miejskiej zauważył kobietę, która pchała wózek z dzieckiem. Pani szła całą szerokością chodnika. Strażnicy zatrzymali kobietę i wezwali patrol policji. Policjanci zbadali trzydziestodwuletnią mieszkankę Tomaszowa na zawartość alkoholu. Kobieta wynika, wydmuchała w alkotest dwa i siedem promila. Trzyletni syn pijanej kobiety został przekazany do pogotowia opiekuńczego. O dalszym losie tej rodziny zdecyduje sąd rodzinny. siódmego marca o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście w Zawadzie policjanci zatrzymali do kontroli drogowej dwóch mężczyzn kierujących motocyklami Dniepr. Motocykliści to trzydziestoletni mieszkaniec Piotrkowa i jego o rok starszy kolega, mieszkaniec powiatu piotrkowskiego. W trakcie kontroli mężczyźni zachowywali się bardzo nerwowo. Trzydziestojednolatek próbował wyrzucić dilerkę z marihuaną. Obaj zostali przeszukani. U drugiego z podejrzanych policjanci ujawnili dilerkę z marihuaną oraz słoik z grzybkami halucynogennymi. Motocykliści zostali przebadani na zawartość alkoholu. Wydmuchali w alkotest jeden i pół promila. Dniepr, którym kierował starszy z mężczyzn, nie posiadał aktualnych badań technicznych. Po wytrzeźwieniu obaj usłyszeli zarzuty kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości oraz posiadania narkotyków. ósmego marca o godzinie siedemnastej trzydzieści na ulicy Kolejowej miał miejsce wypadek drogowy. Jak wynika ze wstępnych ustaleń, kierujący motocyklem Yamaha na łuku drogi stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w betonowe ogrodzenie. Kierujący motocyklem, trzydziestoletni mieszkaniec Tomaszowa z poważnymi obrażeniami ciała, został przetransportowany do tomaszowskiego szpitala. Od motocyklisty została pobrana krew. Policjanci wyjaśniają okoliczności tego wypadku drogowego. dziewiątego marca policjanci z Wydziału Kryminalnego podczas wykonywania czynności służbowych na klatce schodowej w jednym z bloków przy ulicy Małkowskich zauważyli mężczyznę, który widząc policjantów przeskoczył poręcz i wybiegł z bloku. Policjanci, widząc nietypowe zachowanie młodego człowieka, podjęli za nim pościg. Zatrzymali go w pobliskim parku miejskim. dwudziestodziewięcioletniemu mieszkańcowi Tomaszowa założono kajdanki i przewieziono go do komendy policji. W jego miejscu zamieszkania zostało wykonane przeszukanie, ujawniając dziesięć krzaków konopi i dwadzieścia sześć gramów gotowego suszu. Za uprawę i posiadanie narkotyków grozi kara do trzech lat więzienia.